Strzelec dzisiejszej bramki, a przy okazji nowy, stary zawodnik u nas, Filip Drzewiecki. Ja wiem, że porażka była, ale no wróciliście do gry po tym dziewięć jeden i po tym jeden pięć. Jest jakaś tam drobna radość?
E, a czyli o radości to nie możemy mówić. No, możemy tylko e, po- powiedzieć sobie, że zagraliśmy e, trzydzieści dziewięć minut w końcu jakiegoś poukładanego hokeja, bo, bo, bo tego zabrakło w pierwszym meczu e, przy dziewięć jeden i przy tych pięć jeden zagraliśmy, e, można powiedzieć, e, osiemdziesiąt minut słabego hokeja, ale te trzydzieści dziewięć e, ostatnich jest jakimś prognostykiem, więc mam nadzieję, że, że z tego wyjdziemy i e, weźmiemy się do roboty.
Można powiedzieć, że to jest jednak... No, na mecz z Sanokiem wyszliście zupełnie nowa drużyna, można powiedzieć, prawda?
Tak, no wiadomo, wiadomo, jest dużo nowych zawodników i cóż, no trzeba się zgrywać, mocno pracować i powiem, popełniać mniej błędów, bo, bo te błędy się cały czas powtarzają i później jest taki wynik, jaki jest, więc musimy się wziąć do kupy, pracować jeszcze ciężej, pozostało parę meczy i play-offy, więc tam już nie ma zabawy.
Filip, nie da się uciec od takiego podtekstu w dzisiejszym meczu. No, grałeś przeciwko swojej jeszcze niedawno drużynie.
Tak, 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 wiadomo, wiadomo, yy, przeciwko starej drużynie, ale nie patrzyłem w ogóle na to. Gram, bo, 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 bo lubię to robić. Mam szansę e, i chcę, chcę wrócić do, do tego hokeja, który grałem tutaj e, parę lat temu, więc mam nadzieję, że to e, się spełni i całą drużyną będziemy grać dobrze, będziemy wygrywać.
Filip, to się tak potocznie mówi, że to tak jest, ale chciałem się ciebie zapytać, czy to tak naprawdę jest, że przychodzi nowy napastnik do drużyny, drugi mecz strzelasz bramkę, to w jakiś sposób pozwala się, nie wiem, zbudować w szatni, stworzyć pozycję, poczuć pewność siebie.
No na pewno tak, bo tej pewności siebie brakowało e, przez cały sezon. E, nie chcę wracać co było. E, ja zawsze żyję tym, co będzie, więc e, robię wszystko, żeby było e, dobrze, jeszcze lepiej e, i mam nadzieję, że, że dobrą e, pracą, e, bo wiadomo, bramki musimy strzelać, ale gramy całą drużyną, więc to jest najważniejsze, grać dla drużyny. Ja, ja zawsze staram się to robić i mam nadzieję, że, że tak będzie.
I za dwa dni przed nami trzeci z tej serii meczów u siebie, mecz z Unią. Ja wiem, porażka, ale jest taka mobilizacja po tych dwóch tercjach, ty powiedziałeś trzydzieści dziewięć minut dobrego hokeja.
No na, na pewno chcemy, chcemy e, te trzydzieści minut, trzydzieści dziewięć minut e, jakoś wyjść z tego, że jednak da, możemy grać, potrafimy grać, tylko tak jak mówię, musimy grać razem, nie indywidualnie, więc ciężką pracą, całą drużyną, a będzie dobrze.
Filip, ostatnie pytanie. No, Kiedy drużyna puszcza gol, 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 no atmosfera siada na pewno nie tylko na ławce, siada też na trybunach. Dzisiaj pięć goli w pierwszej tercji, no i takie minorowe nastroje, ale można powiedzieć, że w trzeciej tercji doping dostaliście już dużo porządniejszy.
Tak, no wiadomo, kibice yy, widzą, widzą też jak, jak zaczynamy walczyć, tak?
To napędza?
Tego bo zabrakło w tych osiemdziesięciu minutach, bo mówię o meczu z Sanokiem jeszcze tych, tej pierwszej tercji z Jastrzębiem. E, jak kibice wiedzą, że wa walczymy, a czasem nie wyjdzie, bo to jest tylko sport, wiadomo. Jak widzą, że walczymy, no to też zaczynają nas mocniej dopingować, więc ciężką, tak jak mówię, ciężką pracą, e, z charakterem e, i jak, jak ja to mówię, e, z dużymi jajami trzeba po prostu grać i, i, i walczyć.
Super, dziękuję Ci pięknie, powodzenia jeszcze we wtorek.
Również. Dziękuję bardzo.